Typowa usterka przekładni automatycznej DSG objawia się nierówną zmianą biegów, zwłaszcza przy rozgrzanej skrzyni. Występuje problem z wyborem biegów 2, 4, 6 lub 1, 3, 5 wsteczny. Kontrolka skrzyni biegów na desce rozdzielczej miga lub świeci się. Po odczytaniu błędów widoczne są komunikaty P1735, P1736, P17BF00, P175D00 lub P0607. W parametrach widoczne jest nieprawidłowe ciśnienie, najczęściej poniżej 0,3 bara. Po prawidłowym rozpoznaniu usterki, technik przystępuje do dynamicznego płukania przekładni, a następnie demontuje zespół elektrohydrauliczny. Taka czynność wymaga zachowania szczególnej czystości i uwagi. Po wymianie uszkodzonych podzespołów należy usunąć resztki starej masy uszczelniającej. Wymagane jest również oczyszczenie kół fonicznych z resztek ścieru i drobinek metalu przylegających do magnesów kół. Po wykonanej naprawie przekładnia zalewana jest olejem, a układ elektrohydrauliczny poddawany jest kalibracji. Jeżeli masz problem ze swoją przekładnią DSG i jeżeli występują wymienione wcześniej komunikaty o błędach, to zapraszamy na diagnostykę lub ewentualną naprawę.